O, czas wyjechać na Easter, na obiad do syna, do Eryka i Lory. Jadę teraz do syna. Wyjeżdżam tutaj z polskiej dzielnicy. No i zaraz tu wyjadę. I wjadę na autostradę. Okej. Już będę wyjeżdżał teraz tutaj z polskiej dzielnicy i prosto na autostradę do 95 South pojadę drogą. Ta droga też prowadzi do, można stąd jechać aż do Miami, tą jedną drogą. Na jedną drogę wjechać i jechać prosto, prosto, prosto aż do Miami. A także to jest droga od Montrealu aż do Miami, jedna taka autostrada, jedna z głównych, gdzie oczywiście można też kawałek pojechać, jak się dojedzie do Florydy, to można skręcić na drogę A1A i wtedy się będzie jechało nad samym brzegiem oceanu, także to już też jest piękna droga, którą ja polecam osobiście, którą ja lubię. I jedzie się wtedy do Daytona Beach, można wjechać na plażę na Florydzie samochodem i zaparkować sobie na piasku i się pójść opalać i odpoczywać. Tu drogę już kończą właściwie, tutaj był przebudowana droga była bardzo mocno, także tutaj w tej chwili już jest coraz lepiej i właśnie wjeżdżamy teraz na tą drogę już na autostradę. Jesteśmy już na autostradzie, jest piękny dzień, a święta wielkanocne, jedziemy, skręcamy tu na środkowy pas. Są cztery pasy ruchu, z tym, że jeden potem zaraz wjeżdża tutaj w prawo. Zjazdy są na różne ulice w mieście, tam w odległości stąd, znaczy niedużej odległości, widać centrum miasta Filadelfii, przez które będziemy przejeżdżać, ale tak bokiem oczywiście autostradą. Także zobaczymy, co jest. No, w totolotka do wygrania na Powerball jest 348 milionów. Niezła sumka, może zagram w poniedziałek. Warto chyba zagrać. No jak się nie gra, to się nie ma szansy wygrać, ale może jak się wyśle, to jakiś tam jeden dzień będzie nadzieja. To może zagram, zobaczymy. No, mój drugi syn, właściwie ten starszy syn, to obchodzi święta dzisiaj z rodziną, znaczy z rodziną, z żoną i z dzieckiem, bo ciągle jest jeszcze pod strachem tej pandemii. Koronawirus jeszcze ciągle się tutaj rozwija. No, w związku z tym, że to może dojść do zakażenia dziecka, w związku z tym tam nie jedziemy w tym roku. W tym roku będzie trochę skromniej nasz Easter wyglądał, nasze święta Wielkanocne będą skromniejsze. A ja jestem już po jednych świętach, bo byłem u państwa Chojnackich, Kasia i Stanisław Chojnacki zrobili niesamowite, piękne, świąteczne śniadanie. Było parę osób, był Andrzej Gul, Halina Gul, no i tam rodzina ze Stasia strony, Bartek z żoną i z dziećmi. Także no piękne było to śniadanie. Dziękuję serdecznie Państwu Chojnackim, bo naprawdę to wszystko domowej roboty. No wiecie Państwo, to nie jest tak, że oni poszli do sklepu, coś kupili, chyba tylko jajka, ale resztę to było wszystko domowej roboty, nawet makarony różne i no żurek był z Polski oczywiście, oryginalny, także przywieziony z Polski. No niesamowite, jedzenie było wspaniałe, super się najadłem. Nie mogłem pić wódki, bo jadę do drugiego stanu, do New Jersey, ale wypiłem tam kieliszek jakiejś tam nalewki takiej, mały kieliszeczek, to nie jest problem, bo to tyle to można wypić, to nie jest problem w Ameryce. Więc jadę teraz do stanu New Jersey, mijam miasto po prawej stronie, po lewej stronie jest taki duży port, się nazywa Penn's Landing. I tutaj stoją takie zabytkowe statki. Jest taki duży statek wojenny Olimpia, jest nie lotniskowiec, tylko jest łódź podwodna, którą można zwiedzać. No i tam są restauracje, piękne molo, można pospacerować po lewej stronie, ale nie mam jak tego teraz pokazać. Jest statek, duży statek żaglowy, stary bardzo statek Moshulu, na którym zrobiono restaurację. On już raz spłonął, już go odrestaurowano, zrobiono remont i od nowa jest w tej chwili przy molo przycumowany i można oglądać, można tam zjeść sobie obiad i oglądać przez okno, jakby się na statku było. Także fajne miejsce. Jedziemy teraz tutaj autostradą, wjedziemy do Walt Whitman Bridge. Most, który będzie łączył stan Pensylwania ze stanem New Jersey. Także tu będzie wjazd zaraz na duży, piękny most. Z tej autostrady most jest oczywiście płatny. Autostrada na tym odcinku jest bezpłatna, nie trzeba nic płacić. Także to jest tylko to dobre, że tak jest, jak jest. No jedziemy, jedziemy, zobaczymy. A czy jadę sam, nie? Jadę sam. Jadę sam. Wziąłem oczywiście trochę kiełbasy, pierogi. No i jadę do tego młodszego syna Eryka. Do niego do domu. Zobaczymy, jak te święta będą tam wyglądały. Myślę, że dobrze.
Myślę, że będzie dobrze, także wszystko będzie ok. Jest piękna pogoda oczywiście dzisiaj. Słoneczko, cieplutko. Tu jest wjazd na Walt Whitman Bridge, zaraz za parę metrów. Zjadę zaraz. Wjadę zaraz tutaj na most i będziemy mieli już inną drogę zaraz. No już tutaj jedziemy tędy. I tutaj jest lewa strona, to jest dla samochodów, które jadą na most, a prawa strona to na Parker Avenue do centrum miasta Filadelfii. Miasto jest po prawej stronie, ale nie widać stąd. Jakbym z kimś jechał, to bym mógł pokazać więcej tam w lewo, w prawo, a tu nie mogę, bo jak sam nie będę kamerą kręcił. Jadę tutaj. <clears throat> Także tutaj jest już wjazd zaraz na most i zaraz będziemy w innym stanie. Bardzo szybko tutaj się podróżuje, są autostrady, są ładne drogi. Jest przyjemnie tutaj tędy się poruszać. Nie ma nawet takiego dużego trafiku, jak to się mówi, korków żadnych. Droga jest na razie pusta. Nie jest taka jak nieraz jest bardzo zatkana, bo jest duży, duży korek, nieraz bardzo duży. No dzisiaj nie jest aż tak źle. Jadą ludzie, ale nie jest aż tak źle. No jedziemy, jedziemy. Reklamy przy drodze ogromne. Tu jedziemy, wjeżdżamy na to. Na moście jest niby ograniczenie, jest ograniczenie 45 mil na godzinę, ale no tutaj no co kurwa robisz tutaj, no? Co? Co kurwa robisz, motherfucker? Kurwa, co? Motherfucker, kurwa jebana mać. Zajechała mi drogę baba, ale już jadę dalej. Wkurwiła mnie tylko nieprzeciętnie. Już jadę dalej. Dobrze, że nagrywałem wszystko.
Duży, piękny most, widzicie Państwo, wiszący, bardzo ładny most. No i jedziemy dalej. To jest też droga teraz, tą drogą co jadę, to jest droga też prowadzi do Atlantic City, no, miasta, gdzie jest dużo bardzo kasyn, można tam pojechać, jest plaża, jest przepiękny boardwalk. W sumie no, Atlantic City nie jest już takim miastem jak Las Vegas, ale jest, no jest trochę, no zaczynają kasyna troszkę tam właściwie padać, dlatego że jest coraz gorzej, jeśli chodzi o to, że kiedyś były organizowane autobusy z Filadelfii, można było jeździć do kasyna i autobusy woziły ludzi, którzy chcieli grać w kasynie, woziły ich tam. Niestety skończyło się to, bo wybudowano wiele kasyn w Filadelfii, w okolicy Filadelfii, w samej Filadelfii, także ludzie już przestali jeździć do Atlantic City, do kasyn i te kasyna tam niektóre to kompletnie padły, nie ma tam nic, są pozamykane. Przepiękne, duże kasyna, kiedyś tam pojedziemy, to pokażę. Przepiękne kasyna, ale wszystko jest pozamykane ze względu na brak zainteresowania. Ludzie nie chcą tam jeździć, więc to wszystko się kończy, ten cały biznes ten hazardu. Także no, droga prowadzi, no droga prowadzi. No, warto jeździć tam sobie na plażę, odpocząć sobie, poopalać się, a pójść na plażę, czy pójść do dobrych restauracji. Jeszcze jest trochę tych restauracji, tam można pójść. Niestety jednak, a jeżeli coś nie zrobią tam, nie zmienią czegoś, to te po prostu kasyna nie mają szansy przetrwania w tym okresie teraz. To nie jest za wesoło. Tu musimy zjechać, bo wyjedziemy na 295 z tej drogi. I jedziemy inną drogą teraz. Także no tutaj teraz jedziemy już do mojego synka, do Eryka.
Także tutaj, tutaj, tutaj. No i teraz tędy wjeżdżamy na drugą autostradę, która się nazywa 295. A i teraz spokojnie, już niedługo, parę minut i będę już u Eryka w domu. Także jedziemy, jedziemy, jedziemy i jedziemy. Jeszcze mamy parę minut. Inną oczywiście autostradą, nie? Jedziemy inną autostradą. Ta autostrada prowadzi do miejscowości Trenton. Oczywiście to jest Nord, więc można nią dojechać do Nowego Jorku. Tą drogą, prosto jadąc tutaj. Nie jest tu trudno jeździć w Ameryce, jest dosyć łatwo. Drogi są w tą albo w drugą stronę i gdzieś któraś z nich prowadzi. Nie trzeba tak jak w Europie, ciągle jest gdzieś zmiana drogi, zmiana numeru, ciągle się to zmienia. Ja pamiętam, jak w Polsce jeździłem, to jeszcze nie było nawigacji, więc jeździłem na podstawie map oczywiście, no ale objechałem też całą Polskę, także to nie jest problem, żeby objechać Polskę, nie? Tutaj pokazuje nam zjazd 29 na Berlin i na ten zjazd będziemy zjeżdżać, chociaż to nie jedziemy do Berlina, ale to jest taka miejscowość, się nazywa Berlin też, ale my nie jedziemy do Berlina, jedziemy do Magnolii, dzielnica tylko Somerville. Także no jedziemy tutaj, a zjedziemy na prawy pas, chociaż a jeszcze czas, jeszcze mogę minąć tego małego wena. Jeszcze minę, bo tu zaraz pod górkę i z górki się już skręca. Teraz pod górkę lekko i tu w prawo już na 30 i na Berlin jadę tutaj i zaraz będę świętował kolejne święta wielkanocne. Także powoli, powoli i już zjeżdżamy na drogę numer 30. To są już takie małe miasteczka, jak w Polsce, takie różne małe miasteczka. O, o, o.
Wszystko się zatrzymało tutaj, nie wiem dlaczego. To omijamy, jedziemy dalej. O, bo jadą na stację benzynową. Benzyna na tej stacji 3,99 zwykła za galon. O, a my jedziemy dalej. O, tu jest 3,45 po lewej na stacji. To od razu ludzie skręcają tu tankować. Także najtaniej, co do tej pory widziałem, to 3,45 za galon. A zobaczymy jeszcze kawałek dalej, czy coś jest. Tu są popularne pączki po lewej, Dunkin' Donuts. Tutaj są Wendy's, burgery różne. Tutaj są chickeny jakieś, kury. Oczywiście sklep z alkoholem. Musi być, ale zamknięty, nie, otwarty, otwarty, cholera, nawet otwarty. Nieczynna stacja, tutaj na stacji 3,85. Także no tutaj jest, to jest małe miasteczko takie tutaj w New Jersey, ale duże sklepy też są ogromne, giganty tutaj są te sklepy, takie wszystko dla domu, nazywa się Lowe's. A po prawej stronie jest ten, co tu jeszcze mamy ciekawego? No mamy McDonald's oczywiście po lewej musi być. Hamburgery i kolejka, żeby bułkę kupić, święta. Tutaj są różne takie spożywcze rzeczy. O nie, też z wódką sklep, też z wódką. Także tutaj co, mały, mały taki sprzedawca samochodów. Ma dobre samochody, no coś nowych samochodów za dużo nie ma w sklepach. Tu Mercedesy różne, Lexusy, BMW można kupić. Tu benzyna dalej Valero, to ruska stacja, rosyjska, 3,85. Tutaj ruskich stacji jest cała masa, cała masa w Ameryce rosyjskich stacji. Ameryka sprowadza benzynę z Rosji bez żadnego problemu i bez gadania. W ogóle sprowadzają i koniec. Jest dużo stacji Lukoil, pełno tych stacji. Tu benzyna 3,99, a tutaj jest droga benzyna 3,87 za galon. Dosyć drogo. Ta była najtańsza, tamta co przejeżdżałem. No dobra, tu jest Taco Bell. Dojechałem i zaraz skręcam pod dom, także już wyłączam, żeby potem tego nie robić. Na razie wesołych świąt. Wesołych świąt.